W tym filmie pokażę Ci, jakie nowości przynosi czerwcowa aktualizacja Lightroom Desktop do wersji pięć cztery.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik, jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj tu na dole pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Kliknij też ten magiczny dzwoneczek, on będzie Cię przypominał o nowych filmach na moim kanale. Jeśli masz jakieś ciekawe tematy na kolejne filmy o Lightroomie, to pisz w komentarzu. Ja bardzo chętnie słucham Waszych rad i bardzo chętnie takie filmy realizuję. Warto też napisać w komentarzu cześć, po prostu przywitać się, chętnie zobaczę, jakie osoby mnie tu śledzą na tym kanale. Możecie też podawać swoje loginy na Instagramie, żebym mógł śledzić Wasze piękne zdjęcia. Dobra, przejdźmy do głównego tematu naszego filmu, czyli do tego, jakie nowości przynosi aktualizacja pięć cztery wydana w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego w wersji Lightroom Desktop. Jedną z ciekawszych opcji, jaka pojawiła się w Lightroomie w tej wersji, jest możliwość edytowania filmów. Jeśli, wiecie, edytujecie swoje zdjęcia, które wrzucacie na Insta Stories, wrzucacie gdzieś na media społecznościowe, to czasem też do tych zdjęć dołączyć chcecie filmy. I fajnie, żeby filmy były w ten sam sposób, tym samym presetem, tym samym edycją potraktowane. I dzięki tej aktualizacji macie taką możliwość właśnie wyedytowania zdjęć i wyedytowania filmów w ten sam sposób. Przejdźmy sobie do na przykład tego filmu. Zobaczcie, macie możliwość puszczenia tego filmu
Agnieszka nabiera do makaronów wody z salara. Ja już rozpalam naszą
i zobaczcie, tutaj możecie po pierwsze sobie ten film podejrzeć, możecie sobie ustawić jakąś klatkę, którą chcecie i teraz kliknąć sobie tutaj edycja i zobaczcie, macie te suwaczki możliwe edycji. Możecie, możecie tu edytować sobie i ekspozycję, troszkę kontrast. Zobaczcie, możecie zająć się podświetleniami, tak, troszkę wyciągnąć cienie. Możecie też użyć ustawień domyślnych, czyli presetów. Ja powiedzmy użyję sobie tutaj hmm, presetu z mojej paczki Travel zero jeden. Zobaczcie, przesuwam sobie tutaj myszką nad tymi presetami i zobaczcie, jak fajnie widzę od razu podgląd, jak ten preset będzie wyglądał. Tutaj całkiem fajnie wygląda ten preset George. Bardzo fajnie też Mountain dwa. Klikam i tutaj niektóre ustawienia predefiniowane nie są zgodne, ale część tego ustawienia jest zgodna, także on został zastosowany. I teraz zobaczcie, Możemy jeszcze dokonać jakiejś większej korekty, jakbyście chcieli. Dokonać korekty, nie wiem, troszkę balansu bieli. Możecie skorygować sobie jeszcze lekko na przykład tintę i w ten sposób możecie bardzo łatwo edytować filmy. Przejdźmy sobie do kolejnego mojego filmu i tutaj zobaczcie, w ten film ja bym chciał na przykład troszkę skrócić. Obejrzyjmy go. Ja bym chciał ten film troszkę skrócić, troszkę go przyciąć, nie? I jak to zrobić? Klikamy sobie przytnij i obróć. Teraz wyświetla nam się tutaj takie żółte zaznaczenie i w taki łatwy sposób, przeciągając sobie początek tego filmu, gdzie on się ma zacząć i koniec tego filmu, zobaczcie, macie cały czas tu podgląd. W ten łatwy sposób możecie sobie lekko przyciąć ten film. Dodatkowo macie tu możliwość odwrócenia filmu, jeśli na przykład został on źle nagrany i ma złą orientację, możecie tą orientację sobie filmu poprawić. Możecie tu wziąć, włączyć odbicie, czyli z lewej na prawo, góra, dół też w łatwy sposób możecie odbić. Jeśli macie taką potrzebę, wychodzimy sobie z tego modułu i zobaczcie, już mamy przyedytowany ten film, troszkę przycięty, troszkę skrócony. To jest bardzo, bardzo fajna funkcja i możecie też, tak samo jak poprzednio, troszkę tutaj mm, zdjąć kontrastu, troszkę zdjąć na przykład ekspozycji, troszkę się pobawić tutaj bielą, delikatnie ją podbić czernie, troszkę zająć się nimi. Także macie dużo, dużo możliwości tutaj bawienia się edycją tych filmów. Działa też, zobaczcie, mieszalnik kolorów, także możecie pojedyncze kolory, na przykład niebieski, troszkę podnieść jego saturację, żeby to niebo było jeszcze bardziej niebieskie. W ten łatwy sposób, zobaczcie, bardzo fajnie możemy troszkę podbić kolor wody. Także myślę, że ta opcja jest bardzo fajnym dodatkiem. Możecie nawet zrobić gradację kolorów na tym filmie, co myślę bardzo przyda się osobom, które często właśnie edytują swoje zdjęcia i chciałyby w ten sam sposób edytować swoje filmy. Także ta opcja będzie świetnym dodatkiem. Kolejna opcja dotyczy masek w programie. Włączmy sobie to zdjęcie. Teraz wejdźmy sobie bezpośrednio w maski. Wybierzmy sobie na przykład obiekt. Zobaczmy, jak nam się tu zaznaczył ten obiekt. On nam się zaznaczył, ale myślę, że tu mogłoby być lepsze zaznaczenie tego. I zobaczcie, tu mamy troszkę źle wybrany ten dziób ptaka. W taki sposób teraz odejmiemy sobie troszkę od tej maski pędzlem i tym pędzlem sobie tu odmalowujemy, zobaczcie, tą część, której nie chcemy.
W ten sposób. Ja sobie tu poprawię. OK. Ja to robię tak na szybko, wiecie, żeby Wam tylko pokazać. Tu jeszcze na dole przy samych łapkach mamy troszkę, też za daleko w ten cień wszedł nam tutaj, maska nam weszła. Także spokojnie sobie to też odmalujemy. Tutaj jeszcze zrobimy delikatną korektę i w ten sposób uzyskaliśmy bardzo fajną maskę. Klikniemy sobie tutaj zmieść i zobaczcie, ta maska już jest ok. Standardowo wcześniej mogliśmy oczywiście zrobić odwrócenie tutaj pojedynczej maski, ale nie mogliśmy zrobić odwrócenia całej grupy. Teraz jest to możliwe. Klikając prawym przyciskiem myszy możemy zrobić odwróć maskę albo odwróć i duplikuj maskę. Zobaczcie, klikamy odwróć i duplikuj i w ten sposób stworzyliśmy odwróconą maskę, która już ma naniesione te wszystkie poprawki, które musieliśmy zrobić, żeby ta maska była inteligentna. I w ten sposób, zobaczcie, możemy bezpośrednio działać sobie na tło, które możemy przyciemnić, a naszego tutaj prześlicznego ptaszka możemy delikatnie na przykład rozjaśnić. Bardzo łatwy sposób, czyli ta funkcja odwracania całej grupy masek dodana w tej wersji jest świetnym dodatkiem, który ułatwi edycję zdjęć w Adobe Lightroom. Przejdźmy sobie na kolejne zdjęcie i zastosujmy tu jakiś preset. Wejdźmy sobie w ustawienia domyślne. Ja tu na przykład zastosuję jakiś preset z paczki też Travel zero jeden może. O, ten preset jest całkiem, całkiem fajny. Zobaczcie, mega klimatyczny. Klikamy sobie ten preset i zobaczcie, pojawia nam się tutaj suwak mocy tego ustawienia domyślnego, tego presetu i możemy zwiększyć moc tego presetu, ale możemy też zmniejszyć tą moc. I zobaczcie tutaj wszystkie suwaczki, które były zastosowane, czyli i mieszalnik kolorów, i różne inne suwaki. Jeśli my tu przesuwamy ten suwak, to zobaczcie, te wszystkie suwaki proporcjonalnie są dostosowywane i w ten łatwy sposób możecie dostosować dany preset, jego moc do Waszych potrzeb. Czasami zdarza się, że macie jakiś preset, który za mocno działa na jakieś zdjęcie. W ten sposób teraz będziecie mogli na przykład użyć czterdzieści siedem procent mocy tego presetu, żeby on lepiej wyglądał na Waszym zdjęciu. Myślę, że to jest świetny dodatek, który sprawdzi się podczas edycji Waszych zdjęć. Zamknijmy sobie moduł edycji i zobaczcie, przesunę swoją twarz troszkę wyżej. Teraz kolejna rzecz, która nam się tu pojawiła, to jest moduł Compare View, czyli moduł porównania. W ten łatwy sposób będziecie mogli porównać jakieś inne zdjęcie do tego, które teraz macie wybrane jako główne. Zobaczcie, możecie wybrać sobie jakieś zdjęcie i porównać jakieś inne do niego. Na przykład powiedzmy, że teraz ja sobie tu wybiorę jako główne zdjęcie tego ptaka. I teraz ten ptak jest moim głównym zdjęciem. Przechodzę sobie na to zdjęcie tutaj, które będę sobie wyszukiwał jakieś lepsze albo inne zdjęcie do tego. I w ten sposób, zobaczcie, możemy w tym Compare View przejrzeć sobie inne zdjęcia, czy na przykład to ujęcie będzie lepsze od tego. Łatwo potem zaznaczyć, czy to zdjęcie nam się bardziej podoba, czy to jest dużo lepsze. Jeśli to będzie dużo lepsze, to wtedy możemy to ustawić sobie jako główne i wyszukać następnego. Takie porównanie jest bardzo fajne. Zobaczcie, jeśli to uznamy, że jest lepsze, klikamy sobie zamiana i wtedy w łatwy sposób szukamy sobie kolejnego ujęcia. O nie, to może to będzie lepsze, jednak główne. W taki sposób będziecie mogli na przykład z dziesiątek zdjęć, jeśli macie podobnych, wybrać sobie to ujęcie, które jest najlepsze. Wybieracie sobie jakieś ujęcie, które uważacie, że jest super, porównujecie z innymi, jeśli to inne jest wybrane lepsze, wtedy podmieniacie sobie, macie to główne referencyjne zdjęcie, a tutaj dalej możecie sobie przeglądać, szukać lepszego ujęcia z tej sceny. Wyjdźmy sobie z tego modułu, wejdźmy do jednego zdjęcia. Kliknijmy sobie teraz tutaj narzędzie kadrowania i tu pojawiły się nowe nakładki kadrowania. Dwie nowe nakładki. Pięciopodział to jest taki podział na pięć części poziomo i poziomo, które ułatwiają Wam jakieś kadrowanie, ułatwiają Wam znalezienie linii na przykład pionowych i poziomych na zdjęciu. Macie też dodatkowo taki podział trójkąt. Zobaczcie, on znajduje takie właśnie trójkąty, linie przecięcia, które są takimi liniami, które ułatwiają Wam kadrowanie, ułatwiają znalezienie tego złotego środka kadru na przykład, coś w tym stylu, zobaczcie. Wtedy tutaj macie tego ptaka umieszczonego w takim złotym środku, jeśli mamy na myśli właśnie taki trójkątny podział zdjęcia. To ułatwia Wam znalezienie lepszego kadru, wykadrowanie zdjęcia perfekcyjnie. W tej wersji pojawiło się też automatyczne uaktualnianie inteligentnych masek. Włączmy sobie maski i teraz utwórzmy nową maskę. Wybierz na przykład obiekt. Tworzyliśmy maskę, zobaczcie, zaznaczył nam się pięknie ten ptak. Dodajmy sobie nową maskę, wybierz niebo. I teraz na przykład możemy sobie przyciemnić troszkę niebo. Zobaczcie, możemy troszkę ocieplić sobie tego naszego ptaszynę na pierwszym planie. Jeszcze może troszkę przyciemnimy to niebo, żeby było więcej widać tego efektu. Dobra, troszkę tego ptaka tutaj jeszcze mu zmienimy balans bieli.
Dobra, i teraz jak wyjdziemy z masek, teraz klikając te trzy kropeczki możemy wybrać sobie opcję ustawienia edycji do skopiowania. Ja tutaj wybiorę sobie wszystkie zmodyfikowane, czyli mamy kadrowanie i maskowanie. Ja myślę, że kadrowanie możemy pominąć, ale włączmy sobie tu kopiowanie tego maskowania i kopiujemy sobie te dwie inteligentne maski. Teraz przejdziemy sobie na kolejne zdjęcie i zobaczcie, w łatwy sposób możemy wkleić ustawienia tej edycji i program automatycznie przeliczy te maski. Zobaczcie, zastosował od razu y, wszystkie ustawienia z poprzedniego zdjęcia. Zobaczmy, zróbmy sobie to samo na kolejnym zdjęciu. Klikamy wklej ustawienia edycji. Program pyta nas się, czy scalić maski, bo już tu były maski. Klikniemy sobie wymień i zobaczcie, automatycznie przyciemnienie tła i zmiana balansu bieli na tym ptaszku została zastosowana tak jak na tym poprzednim zdjęciu. To niebo zostało odnalezione, ten obiekt nasz główny, czyli nasz ptak na pierwszym planie też został odnaleziony i te wszystkie zmiany zostały na nim zastosowane tak, jak sobie tego życzyliśmy. Zobaczcie, mamy zastosowane zmianę ekspozycji, mamy zastosowaną zmianę temperatury i tynty, tak jak chcieliśmy. W poprzednich wersjach musieliśmy za każdym razem aktualizować te maski, co było dosyć sporym utrudnieniem. To samo będzie się tyczyło na przykład presetów, które mają jakieś maski inteligentne w sobie zawarte. Na przykład tak jak paczka The One ode mnie. Ta paczka na przykład zawiera takie presety jak retusz skóry A I i zobaczcie, w poprzedniej wersji musieliście kliknąć sobie ten preset i potem uaktualnić jeszcze te maski. W obecnej wersji już tego nie będziecie musieli robić. Ja w najbliższym czasie wydam też aktualizację paczki The One o nowe, specjalne, takie inteligentne presety, które będą pomagały w edycji Waszych zdjęć. Teraz właśnie je testuję i po prostu klikacie sobie ten preset i on automatycznie zostaje zastosowany na tym zdjęciu. Zobaczcie, macie tutaj maskę retuszu na twarzy. Mega fajnie to działa. To jest, myślę, bardzo fajna opcja i to będzie przyspieszało naszą edycję w Lightroom. Program Lightroom teraz jeszcze bardziej inteligentnie zarządza miejscem na Twoim dysku. Jeśli wejdziesz sobie w ustawienia Lightroom, czyli w preferencje, zobacz, lokalna pamięć masowa. Tutaj mamy teraz możliwość ustawienia limitu rozmiaru pamięci podręcznej. Możemy też tą pamięć podręczną wyczyścić. Możemy sobie ustawić tutaj dowolny limit. Możemy tu ustawić dodatkowe parametry. Także w łatwiejszy sposób będziemy teraz mogli kontrolować ilość zajmowanego miejsca na Waszym dysku. Dodatkowo, jeśli robicie zdjęcia taką zwykłą małpką, aparatem point and shoot albo telefonem i macie efekt taki czerwonych oczu na zdjęciach wieczorem, to możecie wejść sobie tutaj w korekty, przejść do korekty tutaj efektu oczu czerwonych i macie taką automatyczną korektę. Program znajduje oczy automatycznie na Waszych zdjęciach i robi korektę. Klikacie po prostu automatyczną korektę i ona jest robiona. W tym zdjęciu nie ma żadnych oczu czerwonych, także trudno byłoby to zrobić, ale zawsze też możecie, jeśli nie znajdzie Wam program czerwonych oczu albo jakieś czerwone oko nie zostało naprawione i nie zostało automatycznie zrobione, możecie sobie kliknąć manualnie, wybrać dane oko i program też tej korekty dokona. Zapewne wielu z Was zobaczyło już, że mój program jest po polsku. Tak, najnowsza wersja Lightrooma jest w stu procentach przetłumaczona, jest już w języku polskim, także osoby, które mm, chciały mieć edycję w języku polskim, chciały edytować w języku polskim, angielski dla nich jest bardziej skomplikowany, teraz powinny się cieszyć, będą miały możliwość właśnie natywnej edycji zdjęć w języku polskim w całym Lightroomie, także czy to na telefonie, czy to w Lightroom Classic, czy w Lightroom Desktop, taka edycja w języku polskim będzie możliwa i te narzędzia wszystkie będą przetłumaczone na język polski. To jest bardzo fajny dodatek. Dodatkowo zobaczcie w Lightroom Desktop, jeśli wejdziecie tutaj sobie w odkryj, czyli w społeczność, macie możliwość wyszukiwania nawet osób i filtrowania pewnych zdjęć. Także jeśli byście chcieli znaleźć mnie w tej społeczności i możliwość mieć edytowania moich zdjęć, zobaczenia, jak ja wyedytowałem zdjęcia i spróbowania swoich sił na moich zdjęciach, wpisujecie sobie tutaj w wyszukiwarce Słowik inspiruje i teraz zobaczcie, jeśli wejdziecie w ludzi, znajdziecie mnie, klikacie sobie moją buźkę i tutaj macie możliwość zobaczenia moich edycji zdjęć. Macie też możliwość zobaczenia, jakie zmiany ja dokonałem na zdjęciach. Tu macie krok po kroku wszystkie moje zmiany. Możecie te zmiany wszystkie moje zapisać sobie jako preset. Zobaczcie, tu macie krok po kroku wszystkie zmiany, jakie robiłem, jak to wpływało na zdjęcie. Możecie też kliknąć tu Remix opcję i w ten sposób sami dokonać edycji tego zdjęcia, którą ja też będę widział i ewentualnie będę mógł Wam coś podpowiedzieć, będę mógł zobaczyć, jak Wam ta edycja poszła i sami będziecie mogli porównać własną edycję do mojej edycji. Także to jest świetna opcja, aby uczyć się edycji właśnie w Lightroom Desktop. Dodatkowo do Lightrooma standardowo dodano obsługę nowych aparatów i nowych obiektywów. Tą listę zamieszczę w opisie pod filmem. Jeśli będziecie zainteresowani, możecie tam właśnie zerknąć. Dzięki, kochani, za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że ten film przybliżył Wam, jakie zmiany zostały dokonane w Lightroom Desktop w najnowszej aktualizacji. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem. Warto kliknąć też ten dzwoneczek, który będzie powiadamiał Was o nowych filmach na moim kanale. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.